Siemanko, z tej strony Street Ekipa i dzisiaj będziemy robili unboxing hulajnogi, która przyszła do mnie w piątek, ale dopiero dziś będziemy nagrywali, więc zaczynajmy unboxing.
Lol.
Dawaj kolejne.
Wyciąganko.
O, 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 ale kozak części.
No, o, ale kozackie. Dobra. Tutaj mamy kierka, oczywiście w folii.
Kiere, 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 kiere.
Folia najlepsza. O, już widać zacisk, kurde.
Ale fajnie, dobra. Co? Karton jakiś. Uh. I dek.
U, kierownicę już widać.
Ale, ale dek jaki ciężki.
Jaki... Ej, ale zobaczcie, jakie dziwne gripy. <laughs> Lol.
Gripy. Weź zaczekaj, weź nie ruszaj. Takie gripy.
Takie dziwne.
I mam tu dek. To co, wyjmujemy to z folii, zaraz się widzimy. Też przyszedł na unboxing, to tak, ale wiecie co?
Mieli... Właśnie mieliśmy odkręcać.
Sko oni są, oni są skąpi, ale wiecie co? Literkę E nam ukradli. Tak się prezentuje dek.
Tutaj.
Dek jest śliczny.
Piękne są też koła. Bardzo mi się podobają.
No, ko koło są ładne.
Tutaj jeszcze ten... O Jezu, to...
No, nawet kolorowy widelec zrobili, nakrętkę na widelec zrobili kolorową.
No.
Wiecie, to niczego nie żałowali, ale żeby napis, literkę E wstawić, to nie, panie.
Tylko sobie zobaczcie, że to ciężko chodzi. To jest najgorsze.
No, ciężko chodzi. Ale może się ten, tą nakrętkę trzeba.
Się pewnie wyrobi.
No, się wyrobi na stówę.
No, się wyrobi. I teraz będziemy odkręcać.
Dobra. No, będzie, będzie odkręcanko. W zestawie było jeszcze takie coś. Pewnie karta gwarancyjna, nie? Do czternastu dni ona chyba jest.
No, pewnie. No. I tutaj mamy jeszcze, dostawili nam nimbusy. Weźmy czekaj. Nie, tak się...
Adam, Adam is working.
I, I working, lol.
Nie, Monopoly mojej siostry. Buga, buga.
<laughs> Ogólnie to my razem nie mieszkamy, my nie jesteśmy braćmi, tylko ja przyszłem do niego.
Nie. Nagrać po prostu.
Tak. I też ja bardziej...
O nie.
<laughs> Poczekajcie.
<laughs> Przerwa techniczna. Dobra, już po przerwie.
Weź poczekaj.
Yy, zaczynajmy odkręcanko.
No, już odkręcam.
Ja to na stówę pewnie przyspieszę, ale nie jestem pewien. Noga taka.
No, ja składałem już trzy, bo dwie mi ukradli. Mm, nieważne.
Dwie ukradli. <laughs> A mówię, że ci tato składał. <laughs>
No bo teraz tą nową moją składam.
Aha.
Znaczy, no bo mi tata skręcił, a później ją odkręcałem i znowu skręcałem, bo mi źle skręcił.
Aha, dobra, spoko.
<laughs> Więc no.
Nie, nie teraz.
To zaczekaj, to chodź. Ja stanę na dec.
Na deck.
Dobra, i powiem ci prosto.
I to jest...
Jak krzywo przykręciliśmy.
Jak krzywo, dobrze jest.
Stań sobie i zobacz kółko akiera.
<laughs> To czekaj.
No to dupa. Dobra, spotykamy się, jak skręcimy. Jak widać, złożyliśmy już hulajnogę.
Się prezentuje tak.
O kurde, nie widać pod słońce. Tutaj.
No, niestety. Ale
No, ale śliczne jest. Zobaczcie sami.
gripy fajne są.
To jest tak, Adaś, jakbyście wiedzieli, to jest pierwszy unboxing tej hulajnogi, bo nie widziałam żadnej w internecie. Nawet na angielskim tym. Nie widziałam unboxingu.
No, to prawda. I jeszcze taki tip do tej hulajnogi.
Bo oglądałam.
Z przodu.
Z, z tyłu jest sprężyna amortyzująca.
Te koła. U- usłyszycie to. I pewnie chyba kółka są za luźno albo za mocno, ale no nie wiemy. Tylko to jest najgorsze, że tak dziwnie taki dźwięk jest.
No, ale to chyba, wiesz, się rozjeździ trochę.
No, to się na pewno rozjeździ, bo mój kolega miał taką hulajkę i też miał coś takiego. I później, i później robi takie y, trzy bary na tym, y, na, na boksie, tak o, siup i robi takie trzy bary. Y, <laughs> to nie ja.
Dobra, dek jest taki. Zaczekaj, weź to podnoś. Dek tak się prezentuje.
Jest ładny. Y, jak będziesz...
Bardzo się poda- podoba mi się widelec.
Oczywiście.
Tylnie kółka.
O, te kółka są super.
No, te kółka naprawdę mają bardzo ładne.
Bardzo ładnie wyglądają.
No.
Jak kółka z jakiegoś samochodu.
Mam nadzieję, że się nie popsują. No.
No.
To co? To chyba tyle z tego unboxingu.